Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie na kanale u Majstra. Dzień drugi, Drohiczyn, e, Podlaskie z Klocków. Jest ze mną niezawodny P G Bricks Fotografii. Jezu, jak się długo mam ksywę.
No to P G Bricks, no.
P G P, P G Bricks.
Paweł, P G, P G Bricks foto i będzie też dobrze.
Mam serniczek z wczoraj, z wieczorka, bo jak zawsze e, pan Rafał Siwek nas gości niesamowicie. Dzisiaj jest dzień drugi, wbijam na dzień drugi. Słuchajcie, pakujemy się do starej Skody i jedziemy. Jak coś, to będę zbierał na Patronite, yy, na ten, na nowy samochód. Ja żartuję, żartuję. Dobra, zobaczmy, zobaczmy co tam dzisiaj, co tam już jest szybko na, na hali. Ja serniczek na później położę. Także dzień dobry, Drohiczyn i okolice. Słuchajcie, co tam wczoraj, Patryku? Słuchajcie, Patryku, co tam wczoraj takiego fajnego było? Czym zasłynęła ta impreza wczoraj? Jak pamiętasz tą imprezkę wczoraj? Co było fajnego?
Yy, ale mówisz o, o wydarzeniu.
No w wydarzeniu, tam, no na samym na tym, na hali. Co cię tak urzekło?
Co mnie urzekło?
No.
Dużo dzieci i że strefa budowania była bardzo, bardzo mocno oblegana. Więc to była chyba najfajniejsza chyba atrakcja dla dzieciaków.
Zauważyłeś też to, nie? No zauważyłeś to, nie? Że cały czas tam budowały, tam ze sceny, żeśmy ze sceny mówili.
Tak, tak. I też widziałem, czy tam na początku słyszałem jakiś dziwny hałas. Okazało się, że budowali konstrukcję z drewnianych klocków i tam, tak, ale się okazało, że tam w ogóle dziewczynka w środku była.
A i że tak rypsło na ziemię.
I naokoło tej dziewczynki, tak, no bo naokoło dziewczynki w ogóle budowali te klocki, nie?
Zabudowywali ją?
I ona potem z tego wychodziła i to się sypało, więc...
Co, co ty mówisz? Okej. Dobra, bo musimy się tu zatrzymać jeszcze. Słuchajcie. E, no ja nie widziałem tego, ja tam byłem strasznie zajęty, a chciałem wam pokazać jedną rzecz. Dawajcie tutaj, wbijajcie na chwilę szybko.
Już, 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 już muszę tutaj pasy rozpiąć.
Słuchajcie. Widzieliście, widzieliście, że tam był kajak taki, nie? Kajak wypełniony klockami. Z tego powodu, że pan Rafał Siwek, czy organizator, e, zarządził, stworzył, jest pomysłodawcą, przyczynił się do tego, o, tego słowa brakowało, przyczynił się, że powstało Muzeum Kajaków. To jest jedyne muzeum kajaków, w, której, w którym są kajaki i to zebrane w dużej ilości i różne rodzaje kajaków. Nie wiem, czy to jest otwarte, zamknięte dzisiaj, ale w każdym razie patrzcie, jakie to, jaka jest lista wydarzeń. Wczoraj się też dowiedziałem, że w Drohiczynie organizowany jest też jakiś zlot kamperów, e, jakieś konne, tak, rzeczy były, jakieś takie z koniami związane rzeczy, że tam się zjeżdżają jakimiś dorożkami.
Tak. No ale też dużo koncertów podobno tutaj się odbyło, więc...
Dużo koncertów, Że pięćdziesiąt so stołectw bierze udział w dożynkach tutaj, tak? Czy coś takiego?
Tak, tylko jeszcze też ważna informacja, jakbyście chcieli, to tutaj macie najważniejsze napisane, że co?
Kurde.
Wstęp jest bezpłatny.
Bezpłatne, uczciwa cena. Tutaj zobaczycie kajaki ogólnie sprowadzane gdzieś, załatwiane, jakieś tam poszycia do kajaków, e, bo, bo kajaki nie były tylko plastikowe kiedyś. Możecie całej historii dowiedzieć kajaków, bo są jakie kajaki, gdzie jest szkielet i pan Rafał załatwiał te całe poszycia od jakiegoś gościa gdzieś tam, wymieniał się, opowiem wam całą historię na pewno.
I tutaj jest w ogóle, no i tu jest makieta, tylko że będzie pewnie słabo widać.
To jest Bóg, Bóg. No ale widzicie, że jest makietka.
Coś tam jest.
A tutaj macie kajak. O właśnie to jest taki kajak z poszyciem. Puch coś tam. To jest taki materiałowy kajak. No ale to reszty dowiecie się na pewno, jak tutaj przyjedziecie. Polecam sprawdzić sobie to miejsce. Dobra. Mamy już godzinę. Jest, jest pół do. Jest pół do, słuchajcie. Jest pół do, to koniec, koniec gadania. Jedziemy zobaczyć na festiwal. Dzisiaj w ogóle jest piękna pogoda. Wczoraj padał deszcz wieczorem. Dzisiaj mamy taką piękną pogodę słoneczną. Wszyscy myśleli, że dzisiaj będzie padał deszcz. Ogólnie sprawdzaliśmy wczoraj wieczorem, znaczy ja nie sprawdzałem, sprawdzali tam, sprawdzała osobę, z którą się widzieliśmy na wieczornej imprezie, za co bardzo mocno dziękujemy. Jak zawsze. Eee... Sprawdzali, że będzie padać deszcz z rana. No nie pada deszcz z rana, jest słoneczko.
No u nas, u nas słońce, ale niestety już dostałem informację, że do Wrocławia będzie się zbliżała powoli ta fala powodziowa.
A tak, bo wczoraj są te w ogóle te powodzie, jejku, współczujemy strasznie wszystkim.
No.
Wczoraj widzieliśmy, co tam się dzieje, niesamowite to było. Mam nadzieję, że wszyscy, wszyscy tam przeżyli, że nie ma jakichś takich problemów i
No, no i też pytanie, jaką my będziemy mieli podróż.
z powrotem do Gdańska.
No.
No może być hardcore.
Czy, czy, na, czy na kajaku? <laughs>
Wczoraj, wczoraj, wczoraj to niesamowicie też padało, jak pojechaliśmy do, do sklepów z wiadomym, z wiadomym tym robakiem w logo, to, to niesamowicie, jak podczas tego deszczu, jak biegłem, to biegłem po prostu chyba z tyle wody było na, naciapane. Więc zobaczymy, jak, jak będzie nam się opłacało powrót.
No i zobaczymy dzisiaj, jak parking będzie wyglądał tutaj przy, przy tej hali.
Aha, bo wczoraj było pole ryżowe, nie?
Tak. <laughs> Było wszystko zalane.
O, wczoraj pole, pole, pole ryżowe było niesamowite tutaj. Bo tutaj tak, bo koszki, jeżeli chodzi o to, obok tej szkoły można zaparkować, no ale nie ma tyle miejsc do parkowania, przyjechało tyle osób, że y, zostały strefy wyznaczone tutaj właśnie na tej trawie, którą widzicie. Możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. E, mamy tutaj tą straż pożarną, rurę, jakąś stoi. I to jest ta hala tutaj przed nami. Tutaj ten namiot, widzicie, chyba wczoraj został chyba trochę zniszczony. Ja go w ogóle nie widziałem, oni chyba rozkładali na noc.
Oni go zużyli. Tak, tak, tak.
Aha, bo to było niebezpieczne go zostawić, okej.
No.
No i tak się jedzie do tej szkoły ogólnie.
Droga bardzo prosta.
Znacie już. O, tu jest strefa gastro, o, możemy, możemy pokazać wam.
Tak.
Słuchajcie, tutaj przychodziliśmy wczoraj, tutaj jak, jak ja stałem wczoraj tutaj po obiad, słuchajcie, to miałem talerz zupy i tak do pełna nalany. Eee, no to mi się wylewało, nie? Tak przechodziłem kawałek.
A co wybrałeś, jeżeli chodzi o danie główne?
Eee, nie, no tam był chyba pierś z kurczaka jakaś meksykańska, ale już nie było, nie było, ale wieczorem karkówka na grillu była.
A ja wybrałem karkóweczkę z sosem.
Eee, ja w ogóle śmieszna sytuacja, wczoraj opowiadałem. Jak grilla ostatni raz. Dzień dobry.
O, tutaj zobaczcie, jak droga wygląda w ogóle. Błotko, błotko, błotko. Yy, no, najlepsza sytuacja, najśmieszniejsza sytuacja jest taka, bo ja tak nie mam okazji gdzieś tam na grilla iść. I ostatni raz grilla jadłem rok temu, dokładnie w tym samym miejscu, to jest śmieszne. <laughs> No, ale tak, no grillka sobie
Dobra, miejsce parkingowe mamy tu na, na twardej nawierzchni tym razem.
pojadłem. No, ale głupoty gadamy z rano, Patryk. Ale nic.
Nie, nie.
Dobra, zobaczmy, zobaczmy, co się tam kręci na tej hali. Staram się stanąć jak typowa blondynka. Przepraszam. Przepraszam, Aniu. Nie jesteś blondynką. Żartuję. No dobra. To co? Ja wezmę serniczek, może będzie kawka.
O, to trzeba wezmę też sobie plecaczek.
Może będzie kawka, weźmy nasze graty.
Wodę, wodę mineralną.
Weźmy graty. Eee, zamkniemy starą godzinę. Dobra, idziemy. Idziemy, idziemy. Dzisiaj Mayster w połowie tylko w kapki ubrany. No niestety wczoraj było tak gorąco w tych dresikach, ale już bardzo, bardzo rzadko zakładam te stroje i w ogóle strój w kaczuszki. Ogólnie dzisiaj z naszego Discorda, bo ja prowadzę też Discorda. Eee, Olaf tam jest administratorem. Notfany Bricks, taki gość, jak sobie go wygooglujecie, to jest wiceprezesem Discorda. Takim wiecie, fejkowym, nie? Żeby nie było.
Tu chyba będzie jeszcze zamknięte.
Jest zamknięte? Nie, otwarte.
Oj, zobacz.
I, I dzisiaj przyjadą ludzie z Discorda, bo rok temu, też o tym mówiłem, spotkaliśmy się z ludźmi z Discorda i w tym roku też przyjadą w niedzielę, tak samo jak było w ubiegłym roku w Drohiczynie. No dobra, to teraz tak, mamy pół godziny do otwarcia. Ja proponuję, Patryk, że rzucimy i, i tak szybko się skupimy może na czymś, żeby tam pokazać takie rzeczy. Takie już teraz jest stoiska, bo nie o to chodzi, ale co, co tutaj mieli, bo, bo mi się wydaje, że, że mi tego troszkę brakuje, żeby tak pokazać wam, co tutaj było. Takiego do zobaczenia, czego wiecie, jak od strony kupującego. O! Na co bym wydał na przykład, na co bym wydał na festiwalu? Pięć dyszek. Gdzie ta moja, gdzie ta moja kasa? Na co bym wydał pięć dyszek na festiwalu? O!
Hmm.
Mając pięć dyszek.
Pięć dyszek. No to teraz tak, możemy.
Patrzyłem sobie na przykład, patrzę tutaj, Maciek Klocki jest. I co jest? Mystery Box, nie? Chcesz zobaczyć, co jest w środku Mystery Boxa? Tak? Chcecie? Na pewno? No dobra. To Maciek biorę tego Mystery Boxa. Dobra, ale a tutaj w ogóle Maciej wczoraj o tym opowiadał, że ma taki super zeszyt zrobiony do szkoły, wydany. Więc Mystery Boxa, ja sobie odłożyłem takie inne rzeczy. No i tak, e, weźmiemy tego Mystery Boxa, później Maćka się rozliczymy z Maciejem.
Jak mamy takie części. To jest strefa, strefa klocków Poznań. Tak się nazywa to miejsce od Marcina. Mają tutaj figurki, jakieś tam elementy. No ale jakoś mnie tak nie zachęca, słuchajcie. Mówię, ach, tych figurek szło dużo, ale mam pięć dyszek. Kupiłem Mystery Boxa, zostały mi trzy dyszki, nie? Bo dwa, dwie dychy kosztował. Trzy, jeszcze trzy dyszki. Na co byś wydał, Patryk?
Trzy dyszki.
No.
Hmm. No, z zestawu za trzy dyszki?
Wow.
Coś kupisz za trzy dyszki?
Zobacz, patrz. No i to bym kupił.
A, Power Miner.
Ale brak, brak jednej figurki.
Yy.
Power Miners.
Kurczę, szkoda.
Taka seria. Wiecie, że ja lubię otwierać takie stare sety. To w ogóle Mission Mars. Ja wiem, skąd to jest kupione. To jest w Poznaniu z tej drugiej tej. E, Z takiego drugiego sklepu. Nie z Binio. O! Kreator, tego nie widziałem.
O, ciekawie wygląda.
Ile on taki kreator? Ale patrzcie, tutaj jest jakiś rożek za, zasmakowany, spakowany.
No to cześć, jeżeli masz...
O, tu jest jeszcze Power Miners, ty.
No tuż.
Też, też brak jednej figurki.
No, figurki, kurczę, są ważne w takich starych zestawach, nie jednak, bo to...
Tak.
Dobra, czyli mamy tak, masz trzy dyszki, nie? No to teraz, no to teraz tak, tutaj obok mamy akurat równo za dwie dyszki.
Trzy dyszki zostały jeszcze, no. Można sobie stworzyć figurkowe ramki.
Tak.
Czyli można stworzyć sobie własną figurkę.
Figurkę, dokładnie.
Słuchajcie, a tu jest taki tablet. Tutaj chyba dziewczyny mają taki tablet. Może działa. Może mnie nie zabiją. Pozdrawiam Martę. Martynę, Martę. Nie pamiętam. Zaszczelcie mnie. Tu jeszcze Apple. cztery zera.
<laughs> Nie.
Nie? Nie, nie działa. Cztery jedynki, myślicie? Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, ostatnia próba została. Okej, dobra, to słuchajcie, to tak. dwadzieścia złotych kosztuje konfiguracja na tablecie y, minifigurki i y, tworzycie sobie ją i zabieracie.
Jest...
Dostajecie taki blisterek chyba nawet jeszcze, jak mi się wydaje, a chociaż nie jestem pewien do końca. Y, oni tutaj mają takie figurki customowe z różnych, z różnych rzeczy, z różnych tych, na różne okazje. O, na różne okazje. Figurkowe ramki.
No więcej tych figurek tutaj customowych jeszcze tutaj też jest na wieszaczku, nie?
Ale, ale jeszcze to, co jest najważniejsze, bo ja tego nie pokazywałem chyba wcześniej. Są minifigurki z autografem. Za pięćdziesiąt złotych.
No.
Uczciwa cena.
No to ale tylko musisz teraz wybrać, czy chciałbyś taką figurkę z autografem,
Swoją? No ja bym teraz się zastanawiał.
czy ewentualnie właśnie no, zrezygnować z Mystery Boxa i coś takiego sobie kupić, nie?
No właśnie, teraz tak.
Więc...
Bardziej chciałbym mieć małego Macieja i małego, albo małego Łukasza, majstra. Czy chciałbym mieć Mystery Boxa i zrobić sobie niespodziankę? O, może coś wylosowuję w środku.
To w sumie tak, Maćka znasz, siebie widzisz na co dzień.
Tak.
<laughs> No to Mystery Box taka tajemnica trochę, nie?
Tak.
Więc...
To lepiej Mystery Boxa? No dobra, to zostajemy przy Mystery Boxie, okej.
No. Tak.
Ale nagle idę, patrzę. O kurde, minifigurki z ilu serii tu są, zobaczcie. Jakieś stare serie. Marvel Studio druga seria, to jakieś, kurczę, dwudziesta trzecia, dwudziesta szósta. Tutaj nowe, Dungeons and Dragons. Dobra, ja taki zafascynowany mówię, o, nie kupiłem.
Tutaj mamy w ogóle podział jeszcze na zwierzęta.
Tak.
I nawet tu mamy też cenowo fajnie pokazane, więc też jest jakaś alternatywa, tak.
Też minifigurki, no dobra, nie, teraz tak, mówię, no dobra, trzy dyszki, nie? No to wchodzę tutaj i grzebię, a ja sobie odłożyłem wczoraj u nich. Ło, dobra.
Ej, no to muszę odłożyć sobie więcej minifigurek, słuchajcie. Bo ja tutaj, to są moje minifigurki, które sobie wybrałem wczoraj. Patrzcie, biały Spaceman. To mogę rzucić tutaj.
O właśnie.
Biały Spaceman. Takiego ziomka sobie wybrałem wczoraj. Wziąłem też tego typa. Ją mam, wziąłem. Tą bym chciał do postapo sobie zrobić. No i ten mi się wydawał spoko, Kevin. Ale że ja zbieram i robię mocki różne, to te figurki z tej tęczy takiej.
Żeby nie było, i tak tego nigdy nie obejrzysz, bo nie oglądasz YouTube'u. Więc Mystery Boxa odkładam, kieliszek chowam w kieszeń. Eee, I w sumie idziemy. Idziemy do nas tam, do kajaczka. O, ścianka zniknęła. Nie ma niczego na ściance, zobacz. Patrz, wyczyścili ściankę.
Yy, tak.
Oni to rozkładają po każdej imprezie wszystko. A, to jest ta sprawa budowania, która jest cała. Ja chcę zobaczyć, ile zostało klocków w kajaku po prostu. Sprawdźmy poziom klocków w kajaku. To jest chyba mega ważne.
No mamy na filmiku, czy na zdjęciach z wczoraj, tak? Czy tam przedwczoraj, więc...
Tak, tak. Chyba dosypali. A, po, bo dzisiaj...
E, i czy, czy, ja widzę, czy ja widzę drugą kaczuszkę?
Tak, <laughs> to jest, to jest koszulka, którą podarowałem, podarowałem w ubiegłym roku ee, Rafałowi.
<laughs>
<laughs> Te, że, że ja, moja koszulka jest taka już, wiecie, nie nadaje się do chodzenia. Tam moja, musiałem bluzę ubrać, ale czuję, że chyba pójdę się przebrać. No dobra, level jest niesamowicie duży. Tutaj. Ale dobra, to skaczmy na chwilę pana organizatora. Może na sekundę? Na powiedz. Dzień dobry. To jest właśnie Rafał Siwek, organizator, to jest ta osoba, dzięki której możecie przyjechać tutaj do Drohiczyna i na Podlasiu całą rodziną i dobrze się bawić przez cały dzień układać. Tak szybko, bo ja będę chciał...
Z klocków, z klocków.
Z klocków, z klocków, nie tylko. Byliśmy w muzeum, pokazaliśmy muzeum też po drodze, bo jechaliśmy od hotelu, kajaku, dlatego kajak to jest, to jest z tego powodu w tym roku. I tak pokrótce chcieliśmy powiedzieć, zapytać, jak tam... Dlaczego, dlaczego, jak tam, nie wiem, ta frekwencja, każdy się dobrze bawił.
Frekwencja.
Dla, dla, dlaczego, dlaczego?
Dlaczego Drohiczynie?
Dlaczego to się zaczęło?
<laughs> Zaczęło się dlatego, bo poznaliśmy Łukasza, nie?
Dlaczego? A tak, tak szybko, tak, tak.
I chcieliśmy, a Łukasza Datę.
Nie, w życiu. Łukasza datę.
I chodziło o to, żeby na Podlasiu zrobić bardzo fajną, fajne wydarzenie. Wydarzenie, które będzie skupiało i rodziców, i dzieci, i najmłodszych, i najstarszych, bo kiedyś każdy z nas bawił się klockami i bawi się dzisiaj. Więc chodziło o to, żeby zrobić fajne wydarzenie na Podlasiu, a w Drohiczynie, w tym miejscu, w historycznej stolicy Podlasia, w sercu, można powiedzieć Podlasia, żeby się fajnie bawić i skupiać wszystkich miłośników klocków, nie tylko z Podlasia, ale także z całej Polski.
Tak jest.
No i dzięki temu też promujemy województwo podlaskie i całe Podlasie, tak żeby ludzie słyszeli o tym, że tutaj dzieje się fajna impreza.
Dokładnie.
No i się udało.
I się udało, super, cieszymy się bardzo.
Także to jest już druga edycja, ja słyszałem, że będzie też trzecia edycja, na pewno jest w planach, także ci, co przegapili to, to mogą, e, mogą sobie zacząć, e, mogą zapisywać się już na kolejną edycję trzecią, a z panem Rafałem, jak się uda, to zrobimy reportaż i będziecie mogli go zobaczyć na kolejnym filmie. I wtedy się dowiecie, jakiej historii, historycznie, jak pasjonat, bo też masz dużo klocków Lego, to jest bardzo, w ogóle to słuchajcie, ten wariat ma na chacie tyle klocków Lego, że musiał sobie postawić drugą chatę obok, już nie Lego Room, tylko Lego House.
Jak najbardziej.
<laughs>
Trzeba się bawić klockami, dobrze.
Dokładnie, także Podlasie. Dzięki wielkie, Rafał, i życzę udanego dnia. Także jak coś, to wbijajcie Podlasie.
Dzięki. Do Drohiczyna.